Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Słuchajcie, jak widać za oknami piękna zima, znowu będzie biało, a my jedziemy do kliniki. Po co do tej kliniki jedziemy, to zaraz Wam wszystko opowiem.
Zapraszam Was do korzeni świata Momciu Pomciu. Od naszych wystaw po nasze podróże. Te małe oraz te duże. Wraz z Vivien, Duty oraz Lulu poznajcie naszą prozę, nasze zmagania w codzienności oraz w świecie kynologii.
First sight of you was all it took. Just one look and I was hooked. Lost my head and then my heart. That is when the wishing starts and I'm
Zanim Wam powiem, po co jedziemy do kliniki i jakiej kliniki, e, chciałbym Wam powiedzieć, że e, kanał będzie podzielony na playlisty. Pierwsza playlista to będzie nasze życie codzienne z psami. Druga playlista wizyty w hodowlach, rozmowy z hodowcami, żebyście mogli poznać jak najwięcej ras psów. Kolejna playlista to będzie skupiona bardziej na sprawach weterynaryjnych, czyli wizyty u weterynarza. Postaram się jak najwięcej ciekawych informacji Wam przekazać i pokazać. I teraz w ogóle mam taki według mnie fajny pomysł. Napiszcie mi w komentarzach proszę, czy też byście coś takiego chcieli. Playlista pod tytułem Gdzie można pojechać na weekend bądź na urlop w Polsce z psem, czyli hotele, pensjonaty i takie miejsca psiolubne. Dajcie mi proszę znać w komentarzach.
Tak jak już powiedziałem i obiecałem, także do brzegu, do brzegu. Jedziemy do kliniki Pregnavet, bo ja jako osoba, która musi po prostu wszystko wiedzieć, wszystkie, od, od środka, w sensie <laughs> dos, dosłownie od środka, słuchajcie, jak mi się udało teraz. Tak, ja, ja jestem taki, że po prostu muszę, za czym coś zrobię, muszę yy, o wszystkim się dowiedzieć jak najwięcej. A że mieliśmy z Wiwunią, moją kochaną, w planach również czyszczenie zębów i ściąganie kamienia z zębów, bo no to jest taka rasa, w ogóle nie tylko pomeraniany, ale wszystkie te rasy miniaturowe, no one mają takie malutkie te pyszczki, że ten kamień przez, przez to, że tam jest tak ciasno, te ząbki mają mało miejsca, ślina, wiecie, ogólnie jest ciasno i się ten kamień szybciej osadza. No już, wiecie, nie będę tutaj, nie będę kłamał i nie szczotkuję jej tych zębów regularnie, bo raz, że ona tego nie lubi, a dwa, że nie znalazłem do tej pory super odpowiedniej szczoteczki do, do zębów, która by mieściła się między zębami a jej policzkiem bez, bez tego, bez uczucia dyskomfortu dla niej. I mam i stosuję, pokażę Wam później takie płatki nasączane specjalne, które się zakłada na palec i się wyciera zęby, oraz taki żel. Pokażę Wam to zaraz wszystko, jak dojedziemy do domu z powrotem. No ale wiecie, to są takie, takie zabiegi, to nie jest czyszczenie, tylko jakby dbanie o higienę, tak, tych zębów. No i niestety raz na jakiś czas, no raz na rok powinno się ten kamień z zębów, przynajmniej tak jak ja obserwuję u niej, zdjąć. A że badanie będzie pod kątem właśnie takim hodowlanym, na, na to, na które jedziemy, i ono odbywa się pod narkozą, więc od razu zrobimy ściąganie kamienia z zębów, żeby bez sensu nie, nie poddawać narkozie psa dwa razy. Także jedziemy załatwiać sprawy ginekologiczno-dentystyczne. Po prostu pakiet dwa w jednym. Pregnavet jest to klinika oferująca specjalistyczne usługi weterynaryjne z zakresu rozrodu psów i kotów. Właścicielem jest pani doktor Alicja Paździerkiewicz, która ma również wspaniałą hodowlę psów rasy Basenji. I właśnie dzisiaj mam, e, mam ochotę poprosić panią Alicję o to, abyśmy się umówili na spotkanie właśnie u niej w hodowli, abyście mogli poznać rasę Basenji i może porozmawiamy o jakiejś współpracy, żebyśmy mogli zrobić raz na jakiś czas dla Was odcinek dotyczący, dotyczący właśnie rozrodu u psów i kotów. Kochani, teraz jak będziecie widzieć, że skacze góra-dół, to jest nasza, efekt naszej wspaniałej trasy A jeden pomiędzy Pyrzowicami a Bytomiem. Po prostu genialna trasa. Jak ktoś chce troszeczkę wesołego miasteczka, wiecie, i sobie poskakać góra-dół, góra-dół, jak na trampolinie, to zapraszam, przejedźcie się na Śląsk A jeden. Apeluję tutaj do wszystkich władz, które zajmują się stanem dróg właśnie w Polsce, bo to jest po prostu to jest tragedia, no tragedia, tak? Jak będziemy mieć psa z chorobą lo-, ko-, lokomocyjną, to ciekawe, kto mi za to zapłaci, za pranie tapicerki i za straty psychiczne mojego psa. No to niech pójdzie w świat, niech pójdzie, niech, niech zobaczy. Ten, kto to powinien zobaczyć.
First sight of you was all it took. Just one look and I was hooked. Lost my head and then my heart. That is when the wishing starts, and I'm on a tightrope to the moon. Walking on the high wire, on a tightrope to the moon. Ever higher and higher. Do you even know I exist? Or did you see through?
Aby w trakcie badania nie przeszkadzać pani doktor, to teraz opiszę widzianą przez Was przebitkę. Jest to badanie endoskopowe pochwy oraz kanału szyjki macicy, aby wykluczyć ewentualności uniemożliwiające suce zajście w ciążę.
Kochani, my już jesteśmy po, po badaniu. Wszystko jest ok, wszystko jest świetnie. Możemy planować pierwszy miot szczeniąt, ząbki wyczyszczone. Już dzisiaj nie będziemy nagrywać nic, spieszymy się do domu, żeby wrócić. Trzymajcie się.
Lost my head and then my heart.
That is when the wish.
Witam się, kochani, z Wami kolejnego dnia. Wczoraj byliśmy, tak jak wcześniej widzieliście i mówiłem, w klinice Pregnavet na badaniu dotyczącym mm, sprawdzeniu kanału dojścia do macicy pod kątem hodowlanym oraz podczas jednej narkozy chcieliśmy z-, wyczyścić, zrobić sanację jamy ustnej, czyli zdjęcie kamienia z ząbków. Ponieważ e, przyznam się Wam szczerze, że nie szczotkuję jej zębów codziennie, ba, nawet nie codziennie jej przecieram te zęby tymi rzeczami, o których Wam wczoraj mówiłem. Po prostu robię to maks dwa razy w tygodniu. Oczywiście to jest źle, to jest bardzo źle, ale yy, kłamstwo ma krótkie nogi i bez sensu jest yy, po prostu kłamać, ja tak uważam i mówię po prostu prawdę. Na filmiku widzieliście, a w ogóle to futerko, które tutaj widzicie, to jest Vivien, bo ona zawsze jak coś robię przy biurku, Viwuniu, możesz się spojrzeć tu. Nie. Ona o, kładzie się na plecy, będzie sobie leżała teraz na plecach, żeby ją miziać po brzuchu. O, tutaj jest łapka właśnie. Także zawsze jak coś robię przy biurku, to ona wskakuje na z łóżka, bo łóżko jest przed biurkiem, na biurko i e, towarzyszy e, podczas pracy. E, I słuchajcie, e, kontynuując, nie robię tego, nie czyszczę jej zębów codziennie, no po prostu w ogóle szczotkowanie zębów u niej odpada, bo tragicznie tego nie lubi. I pokażę Wam, o co mi wczoraj chodziło z, z tymi szczoteczkami. To są dwie, które mam teraz w domu. Poprzednie już są dawno w koszu. Słuchajcie, nie mogę trafić na szczoteczki. O, Vivien jak już widzi szczoteczkę do zębów, to się zaczyna niepokoić, ale spokojnie, nie będziemy teraz czyścić ząbków. O, widzicie, jaka jest reakcja. Nie mogę trafić na, jeśli macie e, takie szczoteczki, jeśli udało Wam się dostać szczoteczki dla takich psów ras miniaturowych, które mieszczą się, tutaj jest policzek psa, a tu jest szczoteczka. Vivien się na szerokość po prostu to nie mieści w pysku. E, wiecie, jak jej chcę szczotkować boki. I tutaj nawet Wam pokażę, że próbowałem obciąć je. Niestety i tak to nic nie daje, prawda, Wiwuś? O, Wiwunia się, Wiwunia się interesuje rzeczami. Niestety szczoteczki u nas odpadają. To, co my stosujemy z Wiwunią, to są te płatki nasączone specjalnym, specjalnym płynem. Ja je mam z polecenia i one są fajne. Otworzę Wam je. Zobaczcie, one są już, ich już nie ma. O, połowa opakowania już nie ma. To jest już nasze drugie opakowanie. On, nie stresuj się, Wiwuniu, nie będziemy teraz czyścić. One są takie cieniutkie i nasączone są specjalnym płynem, ale ja na te płatki jeszcze dodatkowo na, nakładam ten żel tej samej firmy. Tak, Wiwusiu? O, Vivien się już oblizuje, bo ona wie, o co chodzi. Tak, już ślinianki zaczynają pracować. Już ślinianki zaczynają pracować.
Ale na razie nie będziemy czyścić. Wieczorem będziemy czyścić ząbki, nie teraz. Ja jej po prostu na palec nakładam tą, ten płatek nasączony dodatkowo tym żelem i jej przecieram ząbki. I żeby Wam na filmie widzieliście, że miała bardzo dużo kamienia na zębach. Wiwuś, jakbyś się mogła położyć. O, super, dziękuję. Połóż się, kochanie, połóż się. Ja Wam pokażę dokładnie. Zdejmowany kamień miała niecałe półtora roku temu. Kurczę, muszę się nauczyć patrzeć. Pierwszy raz się nagrywam przodem telefonu i niestety wzrok ucieka mi nie tam, gdzie potrzeba. No ale mam nadzieję, że to wybaczycie. Września dwa tysiące dwudziestego pierwszego miała ściągany kamień z ząbków, a zobaczcie, ile tego kamienia było. To już był ostatni dzwonek. Ząbki są w stanie jak najbardziej prawidłowym, nic się tam z nimi nie dzieje. Podejrzewam, że gdybyśmy nie robili takich zabiegów higienizacyjnych w domu, byłoby znacznie gorzej. E, dlatego apeluję i proszę, zaglądajcie do pysków waszych psów, jeśli nie, nie jesteście w stanie sami, y, po prostu robić taką domową higienizację, to warto, warto naprawdę regularnie spotykać się w klinice. Dlaczego się skupiamy teraz na niej? Dlatego, że Duty oraz Lulu w ogóle nie mają problemu z kamieniem nazębnym. One mają dużo większe pyszczki i ten kamień po prostu im tak się nie osadza. Wiecie, to są też sprawy indywidualne. Jednym psom będzie bardziej się osadzał kamień, drugim mniej. Na filmie w wcześniejszym materiale widzieliście też, że Vivian i w ogóle pies podczas badania takiego specjalistycznego oraz sanacji jamy ustnej jest poddany narkozie. Ano dlatego, żeby po pierwsze zminimalizować do zera stres, który pies może na pewno by miał, a po drugie, żeby ułatwić pracę lekarzowi weterynarii, żeby wszystko przebiegało bezpiecznie. I słuchajcie, to nie są instagramowe piękne, wiecie, zdjęcia, ujęcia podczas takiego badania, no ale jak na początku, w pierwszym odcinku obiecywałem Wam, że postaram się Wam pokazać rzeczywiście i realnie, jak to wygląda. I no niestety taka jest prawda. Pies podczas narkozy <laughs> po prostu wygląda źle i nie ma się co oszukiwać, no ale taka jest prawda. To jest rzecz naturalna. I słuchajcie, kanał szyjki macicy u Vivian jest w perfekcyjnym jakby stanie, no jest po prostu, wszystko jest w porządku tak jak ma być. Tyle, ile mogliśmy sprawdzić, ponieważ ona nie ma teraz cieczki, to sprawdziliśmy, wszystko jest książkowo, wszystko jest ok. Ja jako przyszły Hodowca, chciałbym e, naprawdę rzetelnie podchodzić do tematu i uważam, że im więcej człowiek się nauczy, dowie, tym lepiej dla jego psów i lepiej dla, właśnie dla hodowli. Także słuchajcie, możecie na filmie zobaczyć, jak wygląda wewnątrz kanał prowadzący do macicy. Ja na żywo też byłem pierwszy raz podczas takiego badania i mam nadzieję, że kogoś to zaciekawi. Myślę, że to będzie coś nowego dla Was. Kończąc już ten film, z całego serca polecam klinikę Pregnavet. Dostałem do niej kontakt również z polecenia od naszej kochanej pani doktor Katarzyny Baranowskiej-Skrzek. Uważam od jakiegoś, no w sumie od bardzo dawna, że tak jak my powinniśmy, my ludzie powinniśmy mieć swojego dentystę i swojego fryzjera, swojego lekarza prowadzącego, tak dla mnie bardzo ważne jest, aby nasze psy miały swojego lekarza prowadzącego, który je zna, który podczas wizyty, gdzie idziemy do lekarza, nie musimy robić tego wywiadu całego, po prostu lekarz zna psa, zna sytuację, jakby żyje trochę, można by powiedzieć, też z nami, bo, bo interesuje się, jest z nami zżyty. To jest bardzo, bardzo dla mnie ważne i na przykład wiem, że moja pani doktor zawsze poleci mi kolejnych lekarzy, którzy na przykład mają specjalistyczny sprzęt, ale gdzie to będzie wykonane profesjonalnie, rzetelnie, bezpiecznie. Dla mnie są takie rzeczy bardzo ważne jako dla właściciela psów, nie tylko przyszłego hodowcy, ale ogólnie właściciela psów. Nie wyobrażam sobie jeździć do przypadkowych lecznic i powiem Wam szczerze, że mieliśmy bardzo duży problem przeprowadzając się z Warszawy tutaj, gdzie mieszkamy, ponieważ tam mieliśmy swoich, swojego lekarza, swoją klinikę. Mówię swoją w cudzysłowie oczywiście, swój lekarz weterynarii też to jest wszystko w cudzysłowie. Także mieliśmy ogromny problem na początku, ale na szczęście trafiliśmy w cudowne ręce pani doktor Katarzyny Baranowskiej-Skrzek i nie wyobrażam sobie, że mogłoby być inaczej. Jest naprawdę świetnie. Także zachęcam Was, poszukajcie swojego docelowego lekarza weterynarii, który będzie z Wami przeżywał wszystkie, czasem się zdarzają nieciekawe sytuacje i będzie z Wami w tych radosnych wizytach kontrolnych.
I już tak na sam koniec dziękuję Wam, że byliście z nami przez te dwa dni, bo ten odcinek składał się z dwóch dni. Dziękujemy Wam bardzo. Mam nadzieję, że coś ciekawego dla siebie wynieśliście, czymś Was zainteresowaliśmy. Prosimy jak zwykle o subskrypcję i o kciuka w górę, bo już dostałem upomnienie, że to się nie mówi łapkę w górę, <laughs> tylko kciuk w górę, więc prosimy o kciuki w górę oraz subskrypcję.
Trzymajcie się ciepło. Aha, i zapraszamy na kolejne odcinki, ponieważ wczoraj rozmawiałem z panią doktor Alicją Paździerkiewicz, ale tego wam nie powiem, o czym rozmawialiśmy. To jest tajemnica i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków, prawda? Także subskrybuj, subskrybujcie, bardzo ciężkie słowo, kciuki do góry, poprawnie mówiąc. Trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!